Tyle, że najtańszy plan Shopify nie pozwala na integrację z Baselinkerem i z internetową księgowością, co utrudnia wysyłkę i rozliczanie tego. To prawda, natomiast to ma bardzo małe znaczenie, dlatego że mówimy tutaj w tym poprzednim filmie, do którego jest to komentarz, o wycenie prowadzenia najtańszej wersji sklepu na Shopify. Kiedy startujesz. Kiedy startujesz, najprawdopodobniej niepotrzebny Ci Baselinker do ogarniania dużej ilości zamówień. Wszystko możesz zrobić z panelu Shopify'a. I oczywiście nagrałem też osobną wycenę do tego, jak chcesz mieć paczkomaty, ale nie dlatego dziś nagrywam tą odpowiedź, bo chciałbym Wam i Tobie, Dan, pokazać, że tak naprawdę, kiedy Twój sklep rośnie, to ten plan Basic na Shopify'u ma dużo mniej sensu. Dlatego, że my mamy u nas na stronie, na Obfitości, link w bio, porównywarkę bramek płatności, ich prowizji i kosztów ogólnych do Shopify'a. I teraz sobie z niej skorzystamy i zobaczymy, od jakiego momentu tak naprawdę już nie opłaca się być na Basicu. Więc tak, tu jesteśmy sobie na naszej porównywarce i bazowo ustawiliśmy, że mamy przychód 5000 miesięcznie, średnia wartość zamówienia to 100 zł i wybieramy sobie plan Basic. Na planie Basic prowizja Shopify'a dodatkowa poza prowizją pośredników płatności to jest 2%. No i teraz wychodzi nam, że najtańszy pośrednik, oczywiście bez negocjacji, tylko ich standardowe stawki, to będzie PayU z łącznym kosztem 270 zł i tutaj efektywna prowizja to jest 5,4%. Jak sobie zmienimy na Shopify, to nam wychodzi 8,94 i to jest 446 zł, 7 prawie. Więc tutaj faktycznie przy takiej ilości zamówień i przy takim przychodzie to nie ma sensu. Ale coś by się działo, jakbyśmy na przykład sobie dali 20 tysięcy złotych, że już nam przychodzi. I nie zmieniamy średniej wartości zamówienia. No to tutaj mamy 730, efektywna prowizja to jest 3,6 i jak sobie zmieniamy na Shopify'a, to jest 756 zł i efektywna 3,8. Więc już jest bardzo, bardzo blisko. A w momencie, kiedy już się zaczyna to robić tak, to jest chyba 26 tysięcy, w którym Basic wychodzi drożej niż Shopify przy tej średniej wartości zamówienia. Więc jak widzisz, nie zawsze chodzi o to, żeby iść tą najniższą wersją planu Shopify, tylko tą, która się najbardziej opłaca. I warto sobie to testować, dlatego polecamy naszą porównywarkę i też kalkulator kosztów u nas na stronie. Wbijajcie w bio, tam jest link i jest też tam link do naszej checklisty Shopify'a, która przeprowadzi Was przez stworzenie własnego sklepu internetowego. Na razie!